Siemano, witajcie na kanale E-LiQ Vape Shop i dzisiaj pokażemy Wam naszym zdaniem najlepsze ursy, które wyszły spod rąk Lost Vape'a.
Oglądajcie. Pierwsza w naszym zestawieniu jest Ursa Pocket. Możecie sobie ją zobaczyć. Tutaj o, w kamerce. Ma ona dosyć sporawych rozmiarów wyświetlacz. Taki retro, coś jak Tamagotchi, nie?
No, Tamagotchi, jakieś takie Game Boy Advance, coś takiego, nie wiem co dokładnie.
Yy, co? No w kadriże są od standardowej Ursy te pierwotne, które pierwsze wyszły.
Się paliły.
Się paliły, wypadały magnesy, pękały. Mamy tak, mamy regulację airflowa, mamy ładowanie typem C, mamy dwie gry w, tak jakby w sofcie.
Mamy slot machine i zwierzątko. Zwierzątko karmimy swoje, tym, że wapujemy. Zbiera się buchy i im więcej buchów naczaskamy, tym więcej mamy punktów, aby nakarmić swojego psiaka. Druga gra w slot machine, jak już wcześniej wspominałem. Tyle. Żadnych więcej gierek nie ma. Reszta standardowe informacje na wyświetlaczu, ile mamy wat, ile mamy, jaki mamy stan ładowania baterii, ilość volt, omy, grzałki. No i w sumie tyle. Nic więcej na wyświetlaczu nie ma.
I co? Mamy moc wyjściową od pięciu do trzydziestu watów. E, taki standardzik w takich droższych podach.
Standard.
No, oczywiście w zestawie producent daje nam <clears throat> dwa kartridże, jeden o oporności zero przecinek sześć ohma, drugi zero przecinek osiem ohmów. E, mamy kabel do ładowania typu C, mamy smyczkę, kartę gwarancyjną i oraz instrukcję obsługi.
Dokładnie. Wspomnijmy, wspomnijmy również o tym, że jak wyjmiemy nasz cartridge, to możemy każdemu mówić, że to jest jakiś Game Boy. Nikt się o tym nie domyśli, no bo no zobaczcie, no wygląda jak taka zwykła konsolka mała. Dodatkowo jeszcze jak oczywiście palimy, wapujemy, przepraszam, bądź klikamy nasz przycisk tutaj, to te plecki się nam świecą. Więc też taki fajny smaczek. Co mamy dalej, Kamilu?
Naszym drugim podem w zestawieniu jest Ursa Baby dwa, która z wyglądu ma przypominać też takiego jakby Game Boya, jak Ursa Pocket, lecz nim nie jest.
Dwa.
Z tego względu, że to jest po prostu naklejka, lecz tu wytłoczenia na te guziczki na dole czuć je pod palcami. O, zmyłka.
Zmyłka, zmyłka.
Mamy też ładowanie typu C. Trafiła nam się wersja z tymi kartridżami V dwa nowszymi, które zostały stworzone specjalnie do Ursy Nano Pro dwa, do której przejdziemy później. Mamy takie dwie dziurki na smyczkę, żeby sobie <laughs> zawiesić na szyję.
Taki pierdolnik.
No i co, no ona ma dziewięćset miliamperogodzin, kurwa, i co, no i jak, jak ją ściśniemy, to jakby kurwa miała zaraz pęknąć.
I działa. Zalewamy liquidzik. Zalejemy liquidzik na naszego kartridża. Wapujemy sobie. <clears throat> Tyle. Nic nas więcej nie powinno interesować. Ładujemy, wapujemy. Bardzo proste, intuicyjne. Działa. W opakowaniu, co jeszcze mamy w opakowaniu? To jest, to jest przedstaw, co tam mamy.
Dwa zapasowe kartridże, jeden o oporności zero przecinek sześć ohma, drugi o oporności zero przecinek osiem ohma. Mamy kabel ładowania typu C, kartę gwarancyjną, smyczkę oraz instrukcję obsługi.
Wszystko, co nam się w życiu nie przyda. Co mamy jako następny sprzęt? Ursa Baby Pro. Czyli pewnie kojarzycie Ursę Baby, której aktualnie tutaj nie mamy. Natomiast jest to następca, <clears throat> następca, w sumie ulepszona wersja, jak sama nazwa mówi, Pro. Dlaczego Pro? Ponieważ mamy tutaj wyświetlacz, który informuje nas o właśnie jaki mamy stan baterii, ilość wat na grzałce, oporność, ilość buchów. Co jeszcze mamy na froncie? Sam power button, yy, suwak od regulowania airflowów. Tutaj mamy ładowanie typem C, plecki, które są takie właśnie z wytłoczeniem, z grawerem,
Bateria ma dziewięćset miliamperogodzin, trochę mało jak na wersję Pro moim zdaniem. No co, no też ma ten pierdolniczek do smyczki.
smyczki.
<clears throat> A producent w zestawie daje nam tak.
Tyle.
Cartridge zero przecinek sześć ohma, mamy pusty cartridge bez zamontowanej grzałki i posiadamy grzałeczkę U B Mini S jeden w zestawie, żeby sobie założyć do naszego empty cartridge'a. Mamy ładow-, kabel do ładowania typu C, smyczkę, instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną.
Tyle. Żegnaj, koleżanko.
Tyle.
No i co?
I przechodzimy do wcześniej wspomnianej Ursy Nano Pro dwa.
Od której zaczęły się te fajniejsze kartridże, czyli te kartridże V dwa, które mają lepszą żywotność, lepiej oddają smak,
Nie wypadają magnesy, nie psują się, nie palą się.
lepiej są wyprofilowane. No palić się na pewno palą, pytanie jak szybko, ale już testowaliśmy parę i było spoko. Naprawdę wytrzymują w miarę spoko okres czasu. Cenowo jest praktycznie to samo, albo to samo? Praktycznie czy jest to samo?
To samo.
Ta sama cena <clears throat> za cartridge, więc tak naprawdę dostajemy ulepszony cartridge w tej samej cenie, tylko głupi by nie skorzystał. A jeżeli chodzi o sam boksik, sam boksik, przepraszam, sam podzik, no to na froncie mamy przycisk, który świeci się, ekran, na dole mamy port ładowania U S B typu C, plecki, tutaj są w takim, nie wiem jak to nazwać, takie struktura, struktura jest taka, taka sama jest na froncie, z boku mamy regulowany airflow, no i na górze oczywiście nasze piny bierzemy i tak samo sobie wapujemy.
Bateria tysiąc miliamperogodzin, ładowanie typu C, standardowo oczywiście jak w każdym tutaj, w każdej z tych U R S, którą tutaj u siebie posiadamy.
No i co? I recenzja Ursy Nano Pro dwa będzie, jest na naszym kanale, tu.
Jeżeli by chcieli... Jest, jeżeli chcecie się o niej więcej dowiedzieć. Tu, tu. Jak to kółko leciło. Tu. I co? Producent daje nam w zestawie dwa kartridże standardowo zero sześć ohma i oraz zero osiem ohma, ładowanie typu C, smycz i tutaj posiadamy O-ring, ponieważ nie mamy takich dziurek na smycz. Więc producent daje nam takiego O-ringa, którego naciągamy na poda i wieszamy sobie go na szyi. <clears throat> Karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi. Standardzik.
Czyli tak naprawdę mamy poda i mamy też naszyjnik. Co mamy dalej? O Jezus.
Mamy ojca, ojca Ursy Nano Pro dwa.
<clears throat> Ursa. No.
No.
Stary wyjadacz.
Jest ona zwykła Nano Pro jeden, która jest wykonana jak idź stąd i nie wracaj.
Średnia. Średnia. Dlaczego? Od razu, gdy weźmiemy sobie Ursa Nano Pro i porównamy sobie Ursa Nano Pro dwa, ta jest zdecydowanie lżejsza. Ma gorsze wykonanie. Nawet słuchajcie, jak sobie w nią uderzymy, że coś tam jest... No nie rata nic, ale jest gorsza.
W dłoni, w dłoni czuć ją, jakbyś, jakbyście mogli sobie ją wziąć i złamać na pół.
Struktura materiału jest gorsza. Złamać. Ale no nie da się jej tak złamać, chyba.
Chyba.
Wolę nie próbować. Natomiast co? Na froncie tak samo. Przycisk. Na dole mamy taki, nie wiem, taką napis Ursa i tam jest dioda L E D, która informuje nas o, o tym naciśnięciu przycisku. E, tak.
Czy jest to Ursa?
E, na wyświetlaczu znajdują się podstawowe informacje, waty, ilość, ilość pufów, stan ładowania baterii i omy, e, co w sumie z boku mamy suwak do regulowania airflow. Tyle. I dół to jest ładowanie typu C. Nic więcej tutaj nie mamy, żadnych przetłoczeń, nic takiego. Są również inne wersje kolorystyczne, tam jest troszkę bardziej ciekawie, są jakieś gradienty i takie rzeczy.
Co, bateria w tym przypadku dziewięćset miliamperogodzin, moc wyjściowa od pięciu do dwudziestu pięciu watów, Nano Pro dwa ma od pięciu do trzydziestu watów.
Tyle.
I co? W zestawie daje nam producent oczywiście dwa kartridże tak samo standardowo zero sześć, zero osiem ohma, kabel ładowania typu C, instrukcja obsługi, kartę gwarancyjną, smycz i też O-ring, tak jak w przypadku Ursy Nano Pro dwa.
No i co? Podstawowe wersje Ursa Nano, czyli coś takiego klasycznego. Tutaj mamy jedyneczkę.
Ursa Nano i Ursa Nano dwa.
No, zdecydowanie porównując sobie, jak wygląda sama grubość sprzętów, to Ursa Nano dwa jest po prostu gruba. No, zobaczcie na nią, ile jest grubsza niż standardowa Ursa. Co mamy fajniejszego w Ursie Nano dwa, to gdy bierzemy sobie buszka, to te plecki się tutaj świecą. Daj mi cartridge od Ursy Nano Pro. Zademonstrujemy, jak to wygląda.
No, weź tak przykryj ręką.
Tutaj, o, tutaj sobie, jeżeli zrobimy tak, No tam te plecki się świecą. I to jest w sumie tyle. Z boku regulowany airflow, tu jeszcze mam dodatkową dziurkę tu po, do palenia M T L, na dole port ładowania U S B typu C. Tyle i aż tyle. No nic tu więcej ciekawego nie ma. Sam design jest ok, kolorki są fajne, natomiast no to, że ona ma sto miliamperogodzin więcej niż Ursa Nano, a jest o tyle grubsza,
Czyli ma ile?
dziewięćset miliamperogodzin, zwykła Ursa ma ich osiemset. Po prostu, no dla mnie, no wygląda, dla mnie to wygląda źle. Ja nie lubię, jak taki sprzęt jest taki tak dziwnie wyprofilowany, jest taki gruby. No nie podoba mi się to. Mi się zdecydowanie bardziej podoba ta Ursa Nano, jest smuklejsza, ładniejsza. E, wersja kolorystyczna też jest naprawdę sporo, macie do wyboru, do koloru. Tu jest akurat z takim ala potrzaskanym szkłem motywu, taki motyw potrzaskanego szkła. Tak samo z boku mamy, tak, z boku mamy tak samo regulowany airflow suwakiem.
Fajnie, fajnie to wygląda.
I tutaj na pewno jest to troszkę gorzej wykonane niż w tej, bo ta jest jakby taka już wbudowana, ma ten airflow, a tutaj mamy taki, nie wiem, tak.
Jakby zakładany, doczepiany.
I po paru <clears throat> upadkach te, te takie, nie wiem, te przyciski, suwak lubi wypaść, zgubić go już nigdy go sobie nie znajdziemy.
Ten jest suwak.
Na dole tak samo, port ładowania U S B typu C. Tyle, jeżeli chodzi o te Ursy. Żadnych wyświetlaczy tutaj nie mamy, są to podstawowe wersje.
I
Różnica cenowa tu jest znacząca w tych Ursach, no i wyposażenie jakie mamy.
szesnaście złotych. Wyposażenie, wyposażenie jest tak. W Nano dwójce mamy dwa zapasowe kartridże, zero sześć i zero osiem, a w zwykłej Nano mamy tylko jeden kartridż, zero osiem O M A.
No to w sumie jest ona droższa o cenę kartridża tak naprawdę.
Tak.
No,
A reszta to jest to samo. Smycz, kabel ładowania typu C, O-ring, karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi.
dokładnie. Teraz, co mielibyście wybrać, jeżeli byście kupowali sobie taką Ursę? Czy jeżeli kupujecie coś, na czym wam nie zależy, czyli na przykład na tym ekranie, czyli ta wersja Pro wam nie odpowiada, co byście wybrali? Ursę Nano, Ursę Nano dwa, czy Ursę Baby na przykład? Bo Ursa Baby też jest bez wyświetlacza. No to ja zdecydowanie, jeżeli zależy wam na tych stu miliamperogodzin więcej, typowo Ursa Nano dwa, mimo że jest troszkę grubsza, to jednak tych miliamperogodzin jest więcej, wyposażenie też jest troszkę lepsze.
To jest tyle samo.
W Baby jest tyle samo. No, więc tutaj też macie dziewięćset miliamperogodzin, natomiast tu jest dodawany dodatkowy cartridge.
Tak.
Tak, więc tutaj mamy w sumie taką walkę między tymi dwoma. No, mi designersko najbardziej odpowiada zwykła Ursa, to jest według mnie najładniejsza, najsmuklejsza, najfajniejsza. Ta dwójka jest taka, no, mi przynajmniej się nie przypadło do gustu. No i Baby tak, Baby jest troszkę szersza, natomiast jest też niższa. Fajnie pasuje do kieszeni, nic się tam nie będzie zbytnio walać. Tyle. No, dla mnie Ursa Nano jedynka, najładniejsza. Ja bym ją wybrał. Te sto miliamperogodzin byłoby mi takiej dużej różnicy.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię wyposażenia, no to to jest Baby dwa i Nano dwa są na tym samym wyposażeniu, czyli mają dwa kartridże zapasowe, znaczy, przepraszam, jeden kartridż zapasowy i jeden wbudowany. Eee, miliamperogodzin jest tyle samo, więc tak naprawdę co byście, co wam bardziej przypadnie do gustu, sobie możecie wybrać, czy Baby dwa, czy, czy Nano dwa. No jest właśnie ta Ursa Nano zwykła, klasyczna, którą ja wybrałbym, bo nie zależy mi aż tak bardzo na tym, na tym wyposażeniu. Natomiast feeling palenia jest praktycznie taki sam, troszkę jest polepszony względem tej Ursy Nano dwa, jest troszkę lepszy feeling palenia, ten przepływ jest troszkę bardziej dopracowany. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś większe różnice, to ich po prostu nie ma. No, to jest klasyka gatunku, nie? No i co jeżeli chodzi o to? Jeżeli byśmy chcieli tą Ursę Nano, no to możemy mieć to samo, co w, na przykład w przypadku Ursy Baby dwa, czyli ten lepszy smak, po prostu zmieniając sobie albo dokupując ten nowszy cartridge V dwa. I wtedy jest dużo przyjemniej, nie? Że sobie byśmy tu zrobili.
Ponieważ one pasują wszystkie do siebie, nie?
Tak, są w pełni kompatybilne, nie? Więc jeżeli już nam się te cartridge z, mm, z opakowania, tak, z opakowania, z boksa nam spalą, no to warto sobie zakupić ten V dwa.
Dokładnie. Zakupić te V dwa.
No bo jest przyjemniej, będzie dużo bardziej żywotny, też smaczniejszy, no i są ogólnie lepsze, są też fajnie wyprofilowane, jeżeli chodzi o, o te klasyczne cartridge. Natomiast co, jeżeli byśmy mieli sobie zakupić wersję tą Pro, no to dla mnie jest Ursa Nano Pro dwa najfajniejsza.
Pro, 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 pro. Pro, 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 pro dwa.
Najlepiej oddaje tutaj smaczek, najfajniejsza jest, najświeższa, ma też taki dość fajnie, dobrze wykonana, fajne ma tą strukturę na, na, w sumie na, na froncie i na tyle. No według mnie miażdży i Ursa Nano Pro, Ursa Baby Pro, jest tutaj też Ursa Pocket, która w sumie nie jest wersją Pro, tylko jest to oddzielna Ursa, nazywa się Pocket i ma tą gierkę.
Tak.
I czy ja bym tutaj dopłacił tak z trzy dyszki więcej do tej Ursy Pocket? No niekoniecznie, no mi na przykład na tym nie zależy, ale jeżeli, chcieli, jeżeli chcielibyście właśnie taki bardziej bajerancki sprzęcik z jakimiś gierkami, to wtedy Pockecik, nie?
No to pokecik.
No i wtedy cena to jest około sto osiemdziesiąt złotych za takiego Pocketa, fajny sprzęt. Możecie mieć dokładnie to samo, co właśnie w tej Ursie Nano Pro dwa, natomiast z tym fajniejszym wyświetlaczem, bo takim właśnie w stylu vintage retro, a reszta to jest wszystko to samo. Tak samo do Ursy Pocket możecie zamontować sobie ten nowy cartridge V dwa, więc możecie go sobie zawsze zmienić i wtedy tak samo macie kompatybilne, nie? I jest po prostu lepszy smaczek, dłuższa żywotność cartridge'a. Tak samo jeżeli byście chcieli sobie zamontować do tego ten starszy cartridge, tak samo możecie. One wszystkie są w pełni kompatybilne ze sobą. Więc co? No do tak naprawdę przedstawiamy Wam tutaj, <clears throat> co, co warto na pewno byłoby zakupić. I jeżeli mielibyście jakieś wątpliwości, piszcie w komentarzach. Co, Kamilu, możemy więcej powiedzieć na temat U R S?
Nic.
Tyle. Tyle i aż tyle. W tym odcinku mamy również dla Was giveaway, mianowicie każde pięćdziesiąt łapek w górę leci Ursa.
To jedna Ursa leci do, do komentujących ten film.
Ja już się zajebałem. Kamil wam to dobrze powiedział. No i co? Komentujcie, łapkujcie, żeby to właśnie sobie zgarnąć.
Zaczynając od Ursy Nano.
No, dokładnie.
Jedyneczki. I wpadajcie na nasze sociale, nie? Tam wiecie.
Tak. Facebook, Instagram.
Facebook, Instagram, TikTok.
No, tyle, tyle.
Buziać. Pa, pa.
Bye, bye. Bye, bye.